Serdecznie zapraszam na filmowe podsumowanie najważniejszych wydarzeń z kwietnia w gminie Tarnów Opolski. Zapraszam, Marcelina Kapral. Inauguracja karate.
Tego, czego nam najbardziej brakuje, ruchu, odejścia od komputera.
Otwarcie dwujęzycznej ścieżki edukacyjnej.
Dwujęzyczność, wielojęzyczność w naszym regionie to normalność.
Nowy wóz dla Kosorowic.
Ważne jest wspieranie tych jednostek.
Japońska sztuka walki ponownie rozkwita w Tarnowie Opolskim. Dotychczas funkcjonujący w gminie klub zakończył działalność. Nowy klub ma zaspokoić duże zainteresowanie tą sztuką walki i zainspirować młodzież do sportu.
Była to wyjątkowa inauguracja. Podczas wspólnego treningu działalność rozpoczął nowy klub na sportowej mapie gminy Tarnów Opolski.
Dzisiaj jest trening inauguracyjny nowego klubu karate, który powstał o, dopiero dwa tygodnie temu. Jesteśmy w trakcie załatwiania formalności wszystkich w sądzie i w innych urzędach. I dzisiaj zaprosiliśmy naszego shihana, sekretarza generalnego naszej federacji, Wojtka Radziewicza, wójta gminy Tarnów, o, o uroczyste otwarcie nowego klubu.
Kilkadziesiąt zawodniczek i zawodników miało szansę trenować pod okiem specjalnego gościa, który dzielił się z nimi swoim sportowym doświadczeniem.
Jak byłem dzieckiem, no to trenowało na takiej sali dwieście osób i na naszym trening przychodziło kolejne sto nowych, więc były, było dużo mniej alternatyw. Dzisiejszy świat oferuje dużo różnych rozwiązań, które są atrakcyjne i często łatwe. My staramy się pokazywać tą stronę em, trudniejszą, ale również atrakcyjną i ciekawą, ponieważ ten ruch, ten sport, e, ta praca nad sobą e, daje dużo dobrej energii, adrenaliny pozytywnej, emocji i to e, przyciąga też młodych, co widać na dzisiejszym treningu.
Tradycje karate w Tarnowie Opolskim sięgają dawnych lat, ale ambicją pasjonatów tego sportu jest przekazywanie płynących z niego wartości kolejnym pokoleniom.
Otwartość to jest dobra cecha, która cechuje każdego, powinna cechować każdego karatekę. Otwartość, chęć i właściwie to wszystko na sam początek, bo przecież od początku się zaczyna. Każdy z nas, zaczynając tą sztukę walki, trenując tą sztukę walki, był, podejrzewam, w takim samym miejscu, w którym jest każdy ćwiczący, zaczynający, rzucający wyzwanie Kyokushin. I to jest chyba taka cecha przewodnia tego, tej, tej sztuki i tej, tej dyscypliny, którą tutaj uprawiamy.
Karate jest znakomitą alternatywą dla komputera i telewizora, ponieważ niesie za sobą wiele pozytywnych wartości.
Nam się rozchodzi o to, żeby dzieci, młodzież, dorośli mieli możliwość Poćwiczenia, czyli tego, czego nam najbardziej brakuje, ruchu, odejścia od komputera. Wracając z pracy, no to jest godzina tak jak dzisiaj, siedemnasta, można się poruszać, można spalić cholesterol, można odpocząć tutaj, naprawdę. Zmęczą, męcząc się, można odpocząć, człowiek wychodzi pełen energii, głowa przede wszystkim inaczej pracuje. O to nam się rozchodzi, że wszystkie sporty, które tutaj na terenie gminy w jakiś sposób promujemy, prowadzą do jednego, do tego, żeby dzieci, młodzież, dorośli mieli możliwość poruszania się jak najczęściej.
Klub jest otwarty na nowych członków, a więcej informacji o jego działalności można znaleźć na stronie internetowej widocznej na ekranie.
Aby historia nie została zapomniana, trzeba ją utrwalać i o niej przypominać. Historię wsi Raszowa będą przypominać tablice edukacyjne, w których można wyczytać wiele ciekawostek i to w dwóch językach.
W Raszowej odsłonięto osiem tablic, które tworzą ścieżkę edukacyjną, zatrzymują czas i wspominają historię wsi. Inicjatywa powstała dzięki Stowarzyszeniu Pro Liberi Silesia.
O historii straży, kościoła, cmentarza, szkoły, o zawodach starych. Myślę, że coś bardzo fajnego i do tego jest wydana dwie książeczki w sumie dla dzieci i młodzieży. Jest strona internetowa, są kody Q R, tak jak powinno być w nowoczesnym świecie i będziemy te informacje rozszerzać, bo stwierdziliśmy, że tak naprawdę tych informacji o Raszowej można jeszcze przynajmniej raz tyle na tablicach zgromadzić.
Każda tablica jest dwustronna. Z jednej strony możemy znaleźć opisy w języku polskim, z drugiej w języku niemieckim.
Dwujęzyczność, wielojęzyczność w naszym regionie to normalność. Ale tej normalności musimy uczyć siebie, musimy uczyć e, mieszkańców, musimy uczyć e, tych, którzy tutaj przyjeżdżają jako goście i tych, którzy tutaj mieszkają.
Ja bym bardziej chciał, żeby nasi mieszkańcy poznali faktycznie historię swoich miejscowości, bo z tym podczas dyskusji no jest często duży problem. Nawet dzieci nie wiedzą, kto kim był, dlaczego ulica się nazywa tak, a nie inaczej. I myślę, od tego powinniśmy zacząć, żeby naszym mieszkańcom też pokazać, że mieliśmy wspaniałe postaci, których nie doceniamy albo o których nie pamiętamy. No i taka tablica, po pierwsze, to jest taki mini pomnik dla tej osoby, a druga rzecz, żeby pokazywać mieszkańcom, czym my faktycznie jesteśmy, skąd my się wywodzimy, dlaczego tutaj ktoś kiedyś przybył.
Stowarzyszenie zaadoptowało pomysł od mniejszości niemieckiej na Węgrzech, gdzie taka ścieżka była już od dawna.
Wiele osób właśnie zmarło już, co mogło, mogło nam pomóc tych, właśnie w tym prowadzeniu tych właśnie informacji. Wiele, wiele trzeba było po prostu się namęczyć, żeby cokolwiek znaleźć. Te informacje nie zawsze były, jakby można powiedzieć, sprzeczne, rzeczy, że pasowały do siebie, niekiedy były sprzeczne, ale ogólnie myślę, że super sprawa, będzie na pewno na przyszłe lata fajna, fajna taka informacja, historia naszej wiosce.
Dzięki projektowi udało się zdobyć wiele cennych informacji na temat Raszowej i historii jej mieszkańców.
Ja się cieszę, że też zostało podkreślone na przykład w tej starej szkole, Urodziło się dwóch kapłanów, którzy są budowniczami sanktuarium w Piekarach, szczególnie stacji dróg krzyżowych, a jednocześnie no też przypomną.
Generalnie historia O S P Raszowa. Stare zdjęcia, kroniki, które prowadził pan świętej pamięci Konrad Miętus z Dańca. Informacje na temat pożarów, sekcji młodzieżowych z tamtych lat. No bardzo, bardzo wiele ciekawostek uważam, które tak naprawdę do tej pory siedziały w szafie, że tak powiem. I nikt nie miał do nich dostępu oprócz nas.
Dwujęzyczna ścieżka edukacyjna jest niewątpliwie jedyna w swoim rodzaju. Utrwala pamięć o przeszłości miejscowości i jej mieszkańców.
Mieszkańcy Kosorowic na czele ze strażakami uroczyście przywitali nowy wóz bojowy dla O S P. Wóz został zakupiony wspólnym staraniem zarządu i druhów O S P Kosorowice, Urzędu Gminy Tarnów Opolski przy wsparciu struktur wojewódzkich Państwowej Straży Pożarnej.
O S P Kosorowice z nowym wozem strażackim. Druhny i druhowie będą mieli możliwość korzystać z nowoczesnego sprzętu, który wspomoże ich pracę. Wart milion złotych wóz został uroczyście przekazany jednostce.
Samochód ratowniczo-gaśniczy na podwoziu firmy M A N ze zbiornikiem cztery tysiące litrów, litrów wody. No jest to dla nas, dla naszej jednostki wyróżnienie. No z tej oto okazji chciałem, chciałem bardzo serdecznie w imieniu własnym, jak i naszych ochotników, strażaków, społeczności lokalnej kosorowickiej podziękować wszystkim tym, którzy przyczynili się do pozyskania tego samochodu. Koszty samochodu to około miliona złotych, z którego wkład własny to osiemdziesiąt dziewięć tysięcy. Dla takiej małej jednostki to, jest, to są duże pieniądze, które zbieraliśmy przez lata.
Nowy wóz wiąże się z lepszą jakością pracy. Jednak aby korzystać z niego efektywnie, druhowie musieli zapoznać się ze specyfiką nowego pojazdu.
Byliśmy akurat w firmie, która uzbrajała ten, ten samochód i tam było e, pięciu strażaków, którzy zostali przeszkoleni, a ci strażacy e, szkolą innych strażaków.
Członkowie O S P są ważnymi osobami dla życia lokalnej społeczności. Ich działalność jest również kluczowa dla Państwowej Straży Pożarnej.
Te jednostki są w małych miejscowościach, ale są o tyle kluczowe, a nawet bym powiedział bardzo ważne, dlatego że przede wszystkim to one jako pierwsze najczęściej przyjeżdżają na miejsce zdarzeń i to one stanowią główną, główne wsparcie dla jednostek Państwowej Straży Pożarnej. Dlatego ważne jest wspieranie tych jednostek inicjatyw.
Jednostki O S P, bez względu na to, gdzie się znajdują, gdzie są zlokalizowane, są zawsze ważne. Jest to nieodmierna pomoc, nieodmierna pomoc drugiemu człowiekowi i przede wszystkim całemu systemowi pożarniczemu w naszym kraju, więc jeśli jest taka uroczystość, gdzie Ochotnicza Straż Pożarna otrzymuje nowy pojazd bądź otrzymuje jakiekolwiek dofinansowanie i wsparcie, zawsze się cieszymy, jest to, jest to bardzo dobre i szlachetne.
Jednostki Ochotniczej Straży Pożarnej w gminie stale rozwijają swoje kwalifikacje oraz starają się o nowoczesne wyposażenie. Druhowie są kluczowym wsparciem dla mieszkańców oraz władz gminy.
Każda jednostka, bo ich mamy cztery, trzy są już w Krajowym Systemie Ratowniczo-Gaśniczym. Drugi samochód Staramy się notabene o trzeci. Pierwszy był Tarnów, największa jednostka w sercu gminy. Teraz Kosorowice, łezka się kręci wokół, że mamy taki piękny samochód, który notabene służyć ma ludziom.
Wyposażony wóz strażacki będzie czekać w kosorowickiej remizie na wezwanie. Nowoczesny pojazd sprawi, że druhowie stojący na straży życia i bezpieczeństwa mieszkańców będą mogli przeprowadzać akcje szybciej i skuteczniej.
Dziękuję serdecznie za uwagę. To już wszystkie wiadomości. Jeżeli chcą Państwo na bieżąco obserwować nasze materiały, zachęcam do zapoznania się z naszym kontem na Facebooku oraz YouTubie. A tymczasem do zobaczenia już wkrótce.